No i co pan na to?
Dostałem moje składki
No. Zusowskie, tak?
ZUS-owe,
No.
bo ja jestem bardzo zusowy chłopak.
No i?
Jestem ozusowany od stóp do głów.
No.
To mam też ozusowane, <laughs> te portki.
O, mega masz ozusowane portki.
To, no, tu jest drugi filar.
<laughs> Drugi filar.
<laughs>
No i?
No i tak. Nagrywałeś te moje składki? Te wysokości?
Nie.
Nie nagrywaj, bo jak ktoś to zobaczy, no to kurwa napadnie na mnie. Jak zobaczy, ile ja mam siana.
A. No, a ile pan ma?
U bocianach. Przeczytaj, zanim odłożysz ten list. To ważne dla twojej przyszłości.
Nie widzę tego.
Weź zrób zbliżenie na to.
A gdzie, na co? Pokaż palcem.
Tu.
Mhm.
Przeczytaj, zanim odłożysz ten list.
Czekaj, nie ruszaj.
To, no, masz zbliżenie?
Mhm.
To miej zbliżenie. No i kurde, niedługo się dowiem o swojej przyszłości coś. I tak se czytam, czytam, nie?
No.
Nie, lubię ZUS.
No. O kur... O! Jara się!
Zakład uboju, kurwa, świń.
Jara się! Jara się! Jara się! Kurwa, jara się ZUS! I kurwa, jara się.
Zjarałem ZUS.
Jebane kurwa piramidy. Złodzieje się jarają. ZUS się pali. ZUS się pali. No, przybył jakiś rym. ZUS się pali.
A przybył to wali.
A on to kurwa wali i na fali. Ładny ogień. Pożar ZUS-u.
O, tu moje zusowskie raczki.
Ej, pożar ZUS-u. Tak kurde, tak to nazwę. Pożar ZUS-u.
Za darmo moje pieniądze biorą, kurwy jebane. <laughs>
<laughs> Z renty, nie?
Kurwa wielka straż. Dobra.
ZUS się pali, ZUS się pali. Pies idzie. Weź, weź to zgaś. Zgaś to. Zgaś to. No zgaś to.